<laughs> Dzień dobry, nie trafiłam.
Mm.
W pierwszej wersji nie traf...
Kulkę.
nie trafiłam w tą, w kropkę, nie kulkę. To nie jest kulka.
<laughs>
Kul, kula to jest, wiesz, przestrzenna figura. To jest kropka. Dzień, dzień dobry, dobry wieczór. Mówię do Tobiasza. Weź zapodaj coś, bo ja coś nie mam weny ostatnio. Jakaś jestem zmęczona. Nie wiem czym w sumie. A ty?
Chyba tymi świętami,
A ja wiem, czy świętami.
bo mówisz, że nie lubisz świąt.
To co, to znaczy, to tym się zmęczyłam, że nie lubię świąt?
No nie wiem.
Nie, po prostu, po prostu. Prawda jest taka, że jakieś takie perspektyw, takich, wiecie, perspektyw, jak to powiedzieć, jakichś takich, nie chcę nazywać pozytywnych, bo to nie o to chodzi, pozytywnych, bo to też jest jakaś moda na pozytywizm, tylko po prostu, wiecie, na takiego, na takiego energetycznego jakiegoś, albo może jesteśmy prze-, a może jesteśmy przeładowani informacjami, jesteśmy może przeładowani yy, no, tym natłokiem tych wydarzeń, zdarzeń
No.
przez ten cały rok. Tak, tym chaosem, tym niepewnością. No więc zawsze niepe-, chaos to niepewność.
Mm.
Hmm. Chociaż i tak człowiek, wiecie, tak sobie stara się jakoś tam, wiecie, u, u siebie być osadzonym. I przynajmniej tu mieć jakiś rodzaj, wiecie, takiego hmm, rodzaju,
Jakoś się człowiek uchował mimo wszystko.
jak? No ale wiesz, <clears throat> ale to nie zmienia faktu, że wiesz, gdzieś to, gdzieś to wpływa, nie? Bo, bo jednak, wiesz, pomimo, że człowiek nie, nie oczekuje, ale z drugiej strony, no też nie jest, nie, nie mieszka na bezludnej wyspie, nie?
Mhm.
Tak to jest jakoś.